Siema, właśnie mi się odblokował tablet i z tej okazji nagrywam filmik świąteczny. Ja już swoją choinkę zrobiłam, taka choineczka, ale jeszcze będziemy mieli dużą choinkę. Mamie mojej zrobiłam takiego kwiatuszka ładnego. Mam tu taką łapkę, naklejkę i oczywiście każdy o tym może każdy marzył. Furby. A więc obudźmy go. Może oczu nie widać, ale okej. Karmi go się tak, albo karmi go się wsadzając mu palec do buzi, albo po prostu przez aplikację na telefon. Czy ty się zamkniesz? Dziękuję. Czasami strasznie marudzi, ja mam piosenkarkę, widać po oczkach, ma takie kuleczki z takimi tym. Może zobaczycie. Furby, czy ty pokażesz swoje oczki? Ma na imię... Jezu, ma na imię Kaja. Ma na imię Kaja. Dobrze, a więc zajmijmy się innymi rzeczami z okazji. Czy ty mi dasz coś powiedzieć, Furby? Zaraz wrócę, bo mnie coś trafi. Idę go wynieść gdzieś. Okej, wróciłam i zamknęłam go w szafie. Co by wam jeszcze powiedzieć? Wszyscy są Furby, Furby i Furby. Buma. Do tego Furby Buma są. Ja dostałam... W szafie go zamknęłam. A więc ja mu dałam... To znaczy ja dostałam zwykłego Furby'ego, nie Furby Buma. Bo no piernął świnia. On taki śmieszny jest i tak dalej śpiewa, a ten nowy Furby Boom to robi z nim się to, co chce. Chcesz, żeby jadł? Robisz, nie? A mój prawdziwy Furby, on chce jeść, właśnie słyszę, a nie chce. O! Widzicie? Ta reklama.
Moi drodzy, jak można na święta taką drogą zabawkę? Zmieniałam co chwilę dziecko teraz jak ja trochę jest zawiedzione, bo dostało Furbiego tak. No i mój Furby właśnie zasnął. Dostałam Furbiego tak. I nowy doszedł zaraz cyk. I jak tu dzieci mają się pokapać? Zaraz wam coś pokażę, zaraz wróciłam. A więc najfajniejszą zabawą święta to jest oczywiście dekorowanie pierniczków. Mogę wam pokazać, jakie są fajne rzeczy. Mam tu takie pisaczki. Nieważne, mój tata już. O, takie pisaczki, różne kolory tu są. No i najfajniejsze, co mama mi kupiła w Biedronce. Takie opakowanie pierniczków. Tu mamy pisaczki, a to takie serduszka. Albo drugie. Tu takie pisaczki, a tu takie ludziki, jak tu macie. I to jest fajne, w święta można się zabawić, różne rzeczy zrobić. Jak na przykład, no nie wiem, pierniczki, jakieś ciasteczka, takie różne rzeczy. No. Co jeszcze powiedzieć wam? Ogólnie fajnie, że są święta. Fajnie jest. A w sumie, skoro są święta, to powiem wierszyk. Jak to na taką dziewczynę jak ja powstało. Mój tata się tu czasami znalazł. A więc dobrze, to zaraz wracam. A więc wierszyk się nazywa Mikołaj. Wszystkie dzieci Mikołaja kochają. Wszystkie dzieci na niego czekają. Moc prezentów każdemu przyniesie. Każde dziecko z prezentów się cieszy. A Mikołaj, choć siwą ma brodę, to wśród dzieci wciąż czuje się młodo. Wszystkie głaszcze po twarzy, prezentami obdarza i o każdym pamięta w te święta. Ile się zbierasz? I o kto? Kogo przyjechał?
Wróciłam, musiałam zmienić miejsce, bo mój tata ciągle mi przeszkadzał i jeszcze do tego teraz pralka huczy. Ale dobrze, skoro już gadamy o świętach, no to święta. Święta to bardzo miłe święta. Choinkę się robi prezentami, Mikołaj nas obdarza i takie różne rzeczy. Ten, kto wierzy w Mikołaja, łapka w górę. I ten, kto nie wierzy, też łapkę w górę. Proszę i subskrypcję. Zaraz nagram też nowy filmik. To będzie łapka, pieseczka. Tak, albo inaczej. No nie wiem, ale pod tym filmem napiszcie, jak mój się ma nazywać, tak jak Banshee ma. Tak panierka, krówka. Zaraz wrócę. Mój tata znowu wbił, musiałam mu pomóc, teraz gada. Okay. A więc napiszcie mi w opisie, tak jak Banshee ma panierkę albo tam jakieś, to wy wymyślcie mi nazwę i napiszcie pod tym odcinkiem, błagam, proszę. Bardzo bym chciała taki filmik. A jak nie, no to muszę sama wymyślić. No dobra, ja się z wami żegnam. Pa!